Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Spider-Man Web of Shadows, a w tym odcinku mamy dostać się do kościoła, w którym jest Wolverine. I idziemy właśnie z nim sobie porozmawiać. Zobaczmy, co tutaj się święci. Okej.
He figured out that the symbiotes couldn't stand certain sounds.
Time to pray.
And of course, that would include me if I used my own symbiote. Ugh, how could he stand that noise? What's the deal here?
Made a little trap for the creepy crawlies. They come to get at the parishioners inside, but then I ring the bell. It stuns them. Then I can chop them up by the dozen.
We've got to get these people out of here. Maybe together we could keep that bell going and clear out enough symbiotes to open up a landing zone.
Try hitting that bell. Good enough.
Dobra, czyli tym mamy ściągnąć symbioty i ich załatwić.
I should pray a little louder inside.
Okej, zobaczmy, co nam tutaj będzie pokazywało. Czyli razem z Wolverinem będziemy teraz walczyć z tymi symbiotami. Okej.
I'll give the next guy twice as much.
Dobra. Zaczynamy zabawę. Co tu jest?
Scum out there.
Mamy załatwić 20 symbiotów dookoła. O, przy okazji mamy... A nie, przepraszam, nie mamy energii. Dobra. Wszystko się wyjaśniło, dlaczego nie możemy użyć naszej supermocy jakiejś.
I should be hitting that bell and making some
Okej. Gdzie są te symbioty? Tutaj. Wolverine jest bardzo zły na nich chyba. Coś mi się widzi, że on nie trawi za bardzo symbiotów.
The next guy twice as much.
Ciężko zniósł to fakt, że Spiderman też nosi jednego z nich, tylko że on może go kontrolować. Benz. Dobra.
I smack the bell, slow down the symbiotes.
We got some new creepy crawlies coming up the way. I'll give the next guy twice as much.
Dobra. Uderzyliśmy w dzwon.
Look at you! More superhero and less anti-hero than usual.
A, proszę bardzo, i tak to na nich działa.
Get out of my city! That's how you do it. Show who's boss!
Okej. Benz. Dobra.
Close. Get out of my city!
Okej. Tego już załatwił. Tam jest kolejny. Chyba. A nie, czekajcie, czekajcie, są tutaj? Oczywiście, że są. I to nie jest ich mało. Proszę bardzo, jeszcze te duże czerwone przyszły. Bo jak one mają berserkery.
I'll give the next guy twice as much. Go ring the bell, kid.
Dobra. Załatwmy tylko tego. Fajnie uderzyliśmy w dzwon. Teraz symbioty, zobaczcie, jak się zachowują.
Smell 'em out there. Coming closer by the second.
Nice work, short stuff.
Dobra, załatw ich.
Get out of my city!
O Boże.
I'll give the next guy twice as much. Nice. Show those things who the real Spider-Man.
Okej, protect the church. Zostało wykonane. Okej, przylatuje shield.
Go, go!
Okej.
That's it. All aboard.
We got company.
Oho, złapali.
I got it.
Nie, nie, nie.
No!
Już wiemy, z czym to się będzie jadło.
Oh no.
Finally. I'm the biggest guy in the bar.
No i mamy Wolverina symbiota. Upsik.
Come on, Spider Kid. Let's see what somebody who knows how to fight.
Zlejmy go raz a porządnie. I po raz kolejny.
Wolverine, no! You've got to get that thing off of you!
Wszystko leci.
I'll kill you.
Wolverine, listen to me! Fight this thing! You're stronger than it!
Dobra. A nie, to nie jest Wolverine, okej.
Gun you.
Wolverine! Logan! Come on, man! Fight the symbiote, not me!
O, w dupę. Ładną kolczatkę masz na plecach. Symbiotic Armor.
I wanted to kill you since the first time we met.
Be that as it may, I'd rather you weren't.
Jak na razie jesteśmy dość silni, żeby rozwalić swoim ciałem mur. Tak, na to jesteśmy zawsze silni. Dobra. Gdzie on jest? On jest tutaj. Nie udało mu się nas złapać. Nie chodzi o małych. Musimy zniszczyć mu właśnie tego armora symbiota. Boże, zobaczcie, co się tylko tutaj dzieje. Nie jego. Lej, lej, lej. Masz rację, lej.
I'm just getting started.
Okej. Okay. Ja. Ła. Ładnie dostaliśmy. Nie możemy pozwolić na nic, żeby dostać się do róży jakiejkolwiek. Cały czas musimy mieć go w zasięgu.
Zaraz będzie nasz. Co on teraz robi? Oh shit. Silne monstrum. Z. Dobrze. W ostatniej chwili. Ten nie lepszy. Okej. O, proszę bardzo. Kurde, rozwalił to. Myślałem, że to już go przygniecie na dobre.
Good! I'm not done feeding on you yet. Oh, you need ribbons for your hair? Pretty little ribbons, maybe?
Już prawie go mamy. To jest twardy przeciwnik już. Boję się pomyśleć, co będzie na koniec gry. Koniec! Wybierzmy oczywiście dobrego.
Oh, look, I didn't mean literally get it out. Ugh, doesn't that hurt?
Yeah, like hell. I'll be with you in a minute. And thanks.
You're welcome, I think. Boy, talk about cutting yourself down to size.
Yeah, well, I prefer life this way.
Pociął się skubany.
It's who I am.
Must be nice,
What?
knowing who you are.
Okej. Zajrzyjmy w upgrade'a. Czerwony kostium już mamy na full wykokszony. Return to Harlem. Okej. Czyli na teraz to nie wiem, czy możemy się spodziewać jakiejkolwiek walki z bossem. Tylko pójdziemy do Harlemu i do parku Harlem, no i zameldujemy to, co się stało. Na szczęście udało nam się za pierwszym razem wygrać z Wolverinem. Za pierwszym razem i po raz drugi. <laughs> Tylko że tym razem był trochę silniejszy. Nie powiem. Rzucał nami o płot.
W ogóle tej grze to mnie... Jestem pełen podziwu dla twórców za to, że stworzyli tak interaktywne otoczenie. Że na przykład lecimy... Każdy dom może być wyposażony w coś takiego. Proszę. Koniec. Albo mury, które jak w nie wpadniemy, na przykład popchnięci przez kogoś, to się rozpadną jak w filmach, dosłownie jak w filmach. Za to jestem naprawdę pełen podziwu. Gra z 2008 roku, no... Dobre to już były czasy, że może, jeśli mogę się tak wyrazić, nie? Jeśli chodzi o gry komputerowe. Ups.
Spidey, man, am I glad to see you.
Thank God you're okay.
We're spread thin. Now I gotta take the lead convoy. MJ can ride with me. Spidey, can you protect the area until we're all underway? And then guard the last convoy?
Are you sure?
I'll be fine. Let's get everyone out of here.
Good luck, brother.
You too.
See you on the other side. Promise me, no <clears throat> more dark suit.
I promise.
Czyli złożyliśmy obietnicę, także musimy się teraz bujać tak czy inaczej czerwonym strojem. Moglibyśmy oczywiście czarnym, ale wiecie, jakie jest moje nastawienie do czarnego. Stay near bus. Czemu szkolnym busem? Dobra. Pięknie. Poskaczmy sobie troszkę. Moon Knighta możemy zawsze wezwać tutaj. Daleko to? Escort group to First Shield Security Dome. O, w dupę. Boże. Okej. Okay. Jeszcze się skupię się na nas, a nie na szkolnym busie, który mamy właśnie chronić. A to za nami, co to jest?
Okej. Tutaj. Boże, co się dzieje? Spider. Słuchajcie, mamy problem. Mamy problem. O, no problem został zażegnany. <clears throat> Wy nic nie widzieliście. Nic nie zaszło. Nie! Idźcie stąd, ptoszki. Ja na szczęście nie mogę spowodować tego, że przeze mnie zostanie zniszczony ten szkolny autobus, dlatego no to jest jeden plus, nie? Ptoszek. My tu ptoszków nie chcemy. Okej, go. Dobra. Załatwimy to tutaj. Dobra. 250, czyli połowa. Nie czerwonych, nie czerwonych, nie berserkerów. O Boże. Koniec. Na szczęście mi się wszystko udało. Pierwsze co to zawsze eliminujemy róże, nie ma bata. Zwłaszcza te czerwone, które mogą wypuścić berserkera. Boże, nienawidzę tych berserkerów. To jest jakieś ścierwo. Trzy róże. Elektryczne. Oh shit. Bleh. No sorry, przewinąłem. Jest i berserker.
Na szczęście poszedł na mnie Berserker. Czyli szkolny autobus może na razie być bezpieczny. Chociaż bezpieczny to pojęcie względne w tym momencie. Berserker jest typowo ustawiony pode mnie teraz. Okej. Gdzie on jest? Tutaj. Dobra. Skręcimy teraz tutaj. Escort group to the second shield security dome. I jak tam? Już wjechali? Wjechali. Okej, został nam jeden tylko samochód. Co?
Black Widow to escort units. Third safe zone is under attack and requires repair. Repeat, third safe zone is under attack. Spider-Man, leave the convoy and move up to the third safe zone. Defend the area until it can be repaired. Then return to your assignment.
Dobra, lecimy do trzeciej strefy, która jest pod atakiem. O Boże, Berserker znowu? Chodź do mnie. Nie cierpię ich. Bo za dużej różnicy im to nie zrobi, czy rozwaliłem te sklepy. Okej. Dobra. Dobrze. Tutaj załatwione. Gdzie jest ten ptoszek? Tutaj. Aj. No nic, tego i tak byśmy musieli załatwić w pewnym sensie. Co jest? Wracamy teraz tutaj, tak? Dobra. Czyli jeszcze się tutaj zadanie nie skończyło z nimi? O Boże. Dobra, chodźcie.
Dobra. Strzelajcie, strzelajcie. Tylko nie we mnie, proszę. Dziękuję. Co po nogach, co po nogach? Idź w diabły. Miejmy nadzieję, że jak wjedziemy tutaj, to już zadanie się skończy. Samochodu już nie ma żadnego. Dobra. Co tym razem? No Boże. Czwarte. Znowu berserker jakiś. Boże, jak ja widzę berserkera, to już mi się niedobrze zaczyna robić na samym wejściu. Koniec. Tak myślałem, że jeszcze on został. Koniec. Znaczy z berserkerem koniec, bo zadanie to ja nie wiem, kiedy my to skończymy. A, tutaj. Dobra, lecimy teraz tam. Czyli musimy eskortować to do czwartego. No spoko. Dajcie mi się trochę wyszaleć jeszcze.
Okej. Tutaj już załatwiony gościu. Co? Co się rzucasz? Taki silny, taki mocny? Benz. School bus, serio? No jesteśmy w czwartym, co teraz? Okej, udało się. Nie no, continue, nie? O co tu chodzi? Wilson Fisk Industries.
MJ? MJ! Cage! No! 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 You! Where's Luke Cage? Girl with the shotgun! Answer me!
Oho, zaczyna się.
I never should have let her go!
Uh-oh. Let me guess. Spider-Man saved everyone but the ones he cares about the most.
Czemu tam stoi drugi Kingpin?
Some hero.
Shut up. No, I promised. And that brings us up to date.
Pamiętamy z intra.
I searched for MJ, found her, then lost her again. And worse of all, breaking another promise. I had to use that thing one more time.
Czyli mamy to, co było wtedy.
One more time!
Fight Cat? What?
We need to get to Felicia.
Cat fight.
Somewhere inside that symbiote is Black Cat.
Find Cat znalazł, chyba to powinno być, nie? Dlaczego, słuchajcie, my tutaj zakończymy nasz odcinek. W następnym odcinku musimy znaleźć Find Symbiote Black Cat. Black Cat także jest symbiotem. Wszyscy, których dotąd znaliśmy, zostali złapani przez symbiota i będziemy z nimi walczyli. Także trzymajcie się. W kolejnym odcinku widzimy się w kolejnej walce z bossem. Na razie. Oceniajcie, komentujcie. Hej.